Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na 3 września 2025 dla nas wszystkich. Zobaczmy, co Wszechświat chce nam przekazać w tym dniu 3 września. Trzy pentakle, rycerz buław, cztery buławy, na spodzie głupiec. Może z jednego projektu wskoczycie dzisiaj w drugi. Może będziecie musieli pogodzić pracę z domem dzisiaj w jakiś taki kreatywny sposób, ale ja mam wrażenie, że będziecie z tej, na przykład z pracy wracać z takim rozpędem, bo czeka coś Was fascynującego w tym miejscu. To może być dom, to może być jakiś projekt, który zaczęliście w domu, to może być sytuacja, gdzie zostaliście zaproszeni na jakąś celebrację, to może być sytuacja, gdzie no, chcecie z jakąś pasją i zaangażowaniem wskoczyć w coś, co Was zainspirowało, co spowodowało, że nie możecie się doczekać, aż do tego przystąpicie. Tutaj możecie coś robić, tutaj możecie coś w tej karcie trzech pentakli może być tak, że z kimś współpracujecie, coś robicie takiego nawet dość monotonnego, nudnego, ale wracacie do czegoś, co jest tutaj waszą prawdziwą pasją, prawdziwym wyzwaniem, prawdziwym czymś, co zapala tę waszą iskrę w sercu, co ją rozpala, co powoduje, że jesteście, czujecie się, jakby to powiedzieć, w swojej skórze, że jesteście na właściwym miejscu.
Może też być tak, że ktoś może Was dzisiaj w ten sposób podejść, może wyjść z jakąś propozycją, z jakimś pomysłem, że tu, teraz ma się to wszystko odbyć i nagle będzie na przykład Was chciał odwiedzić, wpaść do Was, jakaś taka niezapowiedziana wizyta może nawet nastąpić. Ktoś może na przykład szybko się pojawić i szybko zniknąć. <laughs> Więc uważajcie może też z drugiej strony na takie osoby, które podejmują takie zbyt pochopne decyzje w tym dniu, ponieważ one się mogą szybko rozmyślić. W przeszłości było bardzo dużo czekania, coś powoli się rozwijało, nie miało jakby... No jest to zdecydowanie różnica w tych dwóch kartach. W tej akurat widzimy tę skaczącą dziewczynę przez tą płonący okrąg, a tutaj leżącą dziewczynę w tej gęstwinie. I tutaj się zaczyna coś otwierać. To bardzo, bardzo długo na coś czekaliście, ale może Wam się to opłacało, żeby tak czekać i teraz nagle się coś może nastąpić jakiś przełom w tym dniu. Dziękuję.